Wielki Bój. To hasło brzmi bardzo groźnie w naszej sytuacji geopolitycznej. Na szczęście nad nami jest bezpieczne niebo. Jednak wielki bój ciągle trwa. Bój, który toczy się o każdego z nas i toczy się przy udziale każdego z nas. To jest bój pomiędzy dobrem a złem, pomiędzy Bogiem a szatanem. Pismo Święte odsłania kulisy tego wielkiego boju. Chciałbym zaprosić do udziału w bardzo ciekawym studium Biblii zatytułowanym właśnie Wielki Bój. Studium będzie się odbywało w Kościele Adwentystów Dnia Siódmego w każdą sobotę o godzinie dziewiątej trzydzieści lub dziesiątej, zależy od miejsca. Ale też można w tym studium uczestniczyć za pomocą dwóch bardzo ciekawych programów multimedialnych, które można znaleźć na stronie adwent kropka p l w dziale Studium Biblijne. W tym samym miejscu będzie można znaleźć co tydzień nowy materiał pomocniczy do tego studium. Najważniejsze tematy tych spotkań to na przykład wiara wbrew przeciwnościom, ostatnie wydarzenia na ziemi, zdemaskowany spirytyzm. Będziemy mówić o przeszłości w ki-, kontekście historii Kościoła, historii chrześcijaństwa, o teraźniejszości, a także o przyszłości, sięgając do proroctw Biblii. Wielki bój trwa. On trwa o Ciebie. Warto wiedzieć o nim więcej. Zapraszam do udziału w spotkaniach Wielki Bój.